Właściwie jest to inwestycja wodociągów miejskich, w związku z tym to się wiązało z remontem kanalizacji sanitarnej, kanalizacji deszczowej, przyłączy nowych wodociągów. Były wykonywane bardzo głębokie wykopy, co się wiązało z całkowitym zniszczeniem podbudowy drogi i chodników. Właściwie jest to, można powiedzieć, ulica budowana od nowa. Do tej pory jakoś dziwnie to wygląda, ponieważ gdzieniegdzie są kładzione krawężniki nowe, gdzieniegdzie stare, stare płytki, które zostały przy tych remontach bardzo zdewastowane. Wydaje mi się, że jeżeli to zostanie w ten sposób, no to po prostu będzie urągało zdrowemu rozsądkowi. No, tu krawężnik nowy, tu stary. No, wydaje mi się, że należy tutaj przede wszystkim porządnie założyć i krawężniki, i nowe chodniki, a następnie dopiero właściwą podbudowę ulicy wyasfaltować. Może to będzie dobre. Ja sobie zdaję sprawę, że to pewnie potrwa jeszcze no, ze dwa, trzy miesiące, no ale jeżeli już się tak głęboki remont robi, to należałoby moim zdaniem to już zrobić porządnie, żeby to miało wygląd i na ładne lata wystarczyło.
Już czekamy od roku, żeby tą ulicę nam wyremontowali. W tempie takim, jak oni tutaj remontują. Ciągle przywożą, wywożą, brakuje im materiału. Operator chodzi, zbiera kamienie i remontuje chodnik i kawałki krawężników przewozi z drugiego miejsca i skrobie piach z ulicy, żeby przesypać na drugą stronę, bo osobiście to widziałem. No to o czym tu możemy mówić? Skoro tyle czasu to trwa ten remont, to nie ma materiałów. Przy tym dzisiaj są, jutro ich nie ma, miesiąc się nie pokazują. Przyjedzie dwóch, przyjedzie koparka, to nie ma pracowników i non stop to się powtarza, czyli ponad rok już tutaj czekamy na wybudowanie drogi, na razie końca nie widać. Wszyscy się wkurzamy, bo inaczej nie można powiedzieć, bo jako facet powiedziałbym to inaczej, ale nie wypada. Podjazdy, które mamy, to sam, sami reperowaliśmy sobie, robiliśmy kamienie, żeśmy wozili na taczkach ręcznie, jak się tylko dało.
Sami robiliśmy sobie.
Bo przyjechała maszyna, rozbebrała, pojechała w cholerę. Także trudno nawet miejscami było podjechać. Żeby samemu człowiek nie zreperował, to by na posesję by się nawet nie wjechał.
Trzeba.
Miało być, że do...
Miasto tylko umie ładnie podatki naliczać.
No,
Domy pokurzone, kostki porujnowane, bo kamienie wchodzą w koła.
do dojścia.
Byle dół wykopią i cała ulica zablokowana. Nie dojedzie pani ani z jednej, ani z drugiej. W, w ogóle no, końca nie widać. I nie, wie, nie wierzyć, że oni to skończą tak, tak szybko.
No, tak. Na dzień dzisiejszy to nie widać tego końca.
Liczymy na to, że ten <laughs> nasz głos tutaj zostanie wysłuchany i zostanie gospodarskim niejako takim okiem, spojrzeniem na to naszych drogich władz, że zauważą, że coś tu się dzieje nie tak, no bo to jest niemożliwe, żeby aż tak długi czas to raz, a dwa, żeby ta droga była w takim stanie i żeby nie została doprowadzona do jakiegoś wyglądu estetycznego i po prostu rzeczywisty remont, nie takie w tej chwili udawanie. Nie robi się takiej inwestycji w ten sposób, no bo to po prostu to jest nieracjonalne. No.
Liczymy na to, że nas wysłuchają. Będzie lepiej.
Coś się tu zacznie dziać na, tu, na tej ulicy.
I coś się w końcu będzie działo. Może na Boże Narodzenie wjedziemy samochodem na podwórko albo do garażu.